Zadanie pierwsze polega na tym, aby obliczyć pole i obwód rombu o przekątnych dwadzieścia cztery i dziesięć. No to, tak jak już wspominałam na początku, romb rysuje się zaczynając od jego przekątnych. No i fajnie, że tutaj akurat mamy te przekątne, e, te przekątne e, wyznaczone, tak, ich długości. No to weźmy sobie jakąś, no na przykład taką i załóżmy, że tu mniej więcej jest połowa. I na takich przekątnych rysujemy sobie odcinki. Te odcinki muszą być równe. Dlaczego? Ponieważ skoro y, nasze przekątne przecinają się pod kątem prostym, to wówczas dzielą się, a i dzielą się na pół, no to widzimy, że każdy taki trójkącik będzie miał kąt prosty yy, i dwa odcinki takie same. Yy, zatem z, chociażby z zasady bok, kąt, bok będziemy mieli e, przystawanie tych naszych e, trójkątów. Zatem te odcinki też są takie same, więc to no wiadomo jest romb. Skoro mówimy o rombie, to musi być romb. E, przekątne mają długości dwadzieścia cztery i dziesięć. Ta poniżej niech to będzie dwadzieścia cztery, ta pionowo to niech będzie dziesięć. E, czyli e, one się dzielą na pół w sposób taki, że tu mamy dwanaście, tu mamy dwanaście, tutaj pięć, tu pięć. I my mamy obliczyć pole i obwód rombu. E, pole możemy obliczyć od razu, ponieważ wzór na pole korzysta z e, przekątnych, czyli przekątna razy przekątna podzielić na dwa, ale z racji, że romb to w szczególności równoległobok, to oczywiście możemy też korzystać ze wzoru A razy H, czyli wybrać sobie jeden z naszych boków i znaleźć wysokość, która będzie poprowadzona na ten bok, no i wtedy też możemy obliczyć, ale skoro mamy podane przekątne, to nie będziemy już się w to y, tak zagłębiać, czyli pole, y, pole rombu to będzie D jeden razy D dwa, czyli dwadzieścia cztery razy dziesięć podzielić na dwa, dwadzieścia cztery i dwa się skraca, czyli otrzymujemy dwanaście razy dziesięć, czyli sto dwadzieścia. Pole znalezione bardzo szybko. Wróćmy może teraz do obwodu, z obwodem może będzie trochę trudniej. Musimy znaleźć bok naszego trapezu, czyli A. Skoro wszystkie te trójkąciki prostokątne są takie same, wszędzie mamy A, możemy to A policzyć z jednego tylko trójkącika. No i widzimy, że ten trójkącik jest trójkątem prostokątnym, o przyprostokątnych pięć i dwanaście, A jest przeciwprostokątnym, więc korzystamy z twierdzenia Pitagorasa. Czyli w czworokątach ważne są też trójkąty i często w czworokątach właśnie korzystamy z tego, że staramy się znaleźć albo jakiś trójkąt, albo w szczególności najlepiej trójkąt prostokątny, dla którego mamy właśnie chociażby twierdzenie Pitagorasa i wtedy łatwo możemy sobie coś tam znaleźć, coś doliczyć, coś policzyć. No dobra, nasze twierdzenie Pitagorasa a kwadrat równa się pięć kwadrat dodać dwanaście kwadrat. Czyli a kwadrat to dwadzieścia pięć dodać sto czterdzieści cztery, zatem a kwadrat to dwadzieścia pięć dodać sto czterdzieści cztery to jest sto sześćdziesiąt dziewięć. Pierwiastkujemy, otrzymujemy, że a jest równe trzynaście. Oczywiście jak pierwiastkujemy, to wiemy, że wynik może być też na minusie, czyli minus trzynaście, ale skoro są to boki figur, no to wie, wiemy, że boki figur nie mogą mieć długości ujemnych, czyli zawsze długości wyrażamy w liczbach dodatnich. trzynaście liczba dodatnia jest ok. W każdym razie mamy obliczyć obwód rombu. Wiemy, że romb jest to figura, która ma cztery boki takiej samej długości, zatem obwód rombu u nas to będzie cztery razy trzynaście, czyli znalezione A, znaleziona długość boku, to jest czterdzieści dodać dwanaście, czyli pięćdziesiąt dwa. I możemy zapisać pole znalezione sto dwadzieścia, obwód pięćdziesiąt dwa. Ok, czyli jeśli chodzi o romby, to też bez problemu i szybko sobie radzimy. Możemy korzystać z trójkątów prostokątnych, bo wiemy, że ten kąt prosty gdzieś tam się znajduje i wszystko bez problemu obliczyć. To przechodzimy do kolejnego zadania. W kolejnym zadaniu chyba też mamy romb. Stosunek długości przekątnych rombu to trzy do czterech, a bok ma długość trzydzieści i trzeba obliczyć pole. Trzeba obliczyć pole, czyli trzeba znać długości przekątnych. To ja ten nasz romb zostawię i coś tu sobie zaznaczymy. Nasz romb trzy do czterech. Ok, w takim razie tutaj ważna rzecz, kiedy my mamy stosunki jakichś dwóch boków podane, nawet w większej ilości boków, to my możemy z tego skorzystać w taki sposób, że odpowiednie boki będziemy oznaczali tym stosunkiem, to znaczy każdą w, stos- w tym podanym stosunku, w tym trzy do czterech, my mamy określone jakieś boki, czyli jakieś zależności między długościami konkretnych boków. Czyli my wiemy, że ta liczba w tym podanym stosunku yy, oznaczająca jakiś na przykład bok A, yy, to my możemy ten bok A yy, opisać yy, w taki sposób, że jego długość to będzie na przykład trzy razy K albo trzy razy X. I tak samo E, ta czwórka też musi oznaczać jakiś inny bok, na przykład bok B czy odcinek B. No to opiszemy go długością, teraz nie trzy k czy trzy x, tylko cztery k albo cztery x. No i odpowiednio, oczywiście to, co stoi przy naszych liczbach, musi być takie samo, ponieważ my później znajdujemy to, to jest jakieś, nie wiem, podobieństwo, czy yy, no po prostu nasza skala jakby, tak? Znajdujemy tą skalę i powiększamy to wszystko do tej skali rzeczywistej, tak? To jest jakiś nasz współczynnik, nie wiem jak go teraz nazwać. W każdym razie ten nasz współczynnik pozwoli nam yy, obliczyć wszystko yy, tak, tak jak powinno być. Dlaczego ten współczynnik? No, dlaczego nie możemy napisać trzy i cztery? No chociażby weźmy sobie jakiś trójkąt, niech będzie to nawet trójkąt prostokątny, skoro to ma być jakiś e, kontrprzykład. No jeśli mielibyśmy powiedziane, że stosunek długości przy prostokątnych w trójkącie prostokątnym to trzy do czterech, ja napiszę trzy i cztery, a y, przeciwprostokątna ma długość jeden. To czy taki trójkąt prostokątny istnieje? No nie. Czy taki trójkąt o takich bokach istnieje? No też nie, dlatego bo trzy i jeden daje nam cztery, czyli tak naprawdę te dwa boki powinny się położyć na tym trzecim, najdłuższym boku. Dlatego jak dostawimy tutaj te xy, to my teraz możemy zrobić tak. Aha, no to z Pitagorasa trzy x kwadrat plus cztery x kwadrat ma być równe jeden kwadrat. No i znajdujemy x, a jak znajdziemy x, to mamy, możemy wstawić i za, na, do naszego trzy x i do cztery x i odnaleźć rzeczywiste, wła, e, rzeczywiste długości trójkąta, dłu-, przy prostokątnych pro, trójkąta prostokątnego, tak. E, czyli dlatego bardzo ważny jest ten współczynnik, ta niewiadoma, która stoi przy, przy naszych bokach, kiedy korzystamy, kiedy oznaczamy boki e, czy jakieś odcinki, e, korzystając z tego stosunku, który jest podany w zadaniu. E, ok. Wróćmy do naszego zadania. Mamy powiedziane, że stosunek długości przekątnych rombu to trzy do czterech, a bok ma długość trzydzieści. To oznaczmy sobie, co to będzie to trzy x, a co to będzie cztery x. To, to są stosunki długości przekątnych, czyli ta przekątna pozioma, oznaczmy ją, widzimy, że na rysunku ona jest trochę dłuższa, to oznaczmy ją tą czwórką, czyli to będzie cztery x. Natomiast tu ta pozioma, ta pionowa to będzie trzy x, a bok ma długość trzydzieści. Ojoj.
Dobra. E, czyli możemy sobie w szczególności wziąć jakiś mały, e, mały e, fragmenty nasze przekątnych, czyli połowy, mały trójkącik, w którym będą połowy przekątnych, tak tu będzie trzydzieści. I teraz ja pozwolę sobie oznaczyć, że trzy x to będzie trzy razy dwa k, żeby mieć y, literkę całkowitą, czyli tu będę miała po prostu trzy k, bo druga część, drugie trzy k będzie tutaj, czyli trzy k plus trzy k to jest dwa razy trzy k, czyli trzy razy dwa k, wszystko się zgadza, a poniżej będziemy mieli cztery k. No i to chcielibyśmy jakoś obliczyć. Miejmy nadzieję, że się jakoś łatwo da. Oczywiście stwierdzenia Pitagorasa. trzydzieści do kwadratu to jest y, dziewięćset i to się równa przyprostokątne, suma przyprostokątnych do kwadratu, czyli trzy k kwadrat plus cztery k kwadrat. Zatem nasze dziewięćset jest równe dziewięć k kwadrat plus szesnaście k kwadrat, czyli dziewięćset to dwadzieścia pięć k kwadrat. Oj, dziewięćset możemy sobie podzielić na dwadzieścia pięć, a, czyli mamy, że k kwadrat jest równy dziewięćset na dwadzieścia pięć. E, wydaje mi się, że to powinno być trzydzieści sześć, ale oczywiście możemy sobie to wszystko sprawdzić jeszcze dzieląc e, pisemnie, czyli dziewięćset na dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć w dziewięćdziesięciu mieści się trzy razy, minus siedemdziesiąt pięć, zostaje nam e, piątka, jedynka i jeszcze zero, tutaj się mieści cztery, pięć, sześć razy, czyli dobrze, czyli to jest trzydzieści sześć, czyli nawet łatwo dało się policzyć, bo nasze k kwadrat, zobaczmy, yy, że po spierwiastkowaniu daje nam, że k jest równe sześć. Oczywiście albo minus sześć, ale skoro nasz stosunek był podany tylko w liczbach dodatnich, to jeżeli pomnożymy przez liczbę ujemną, to mamy długość ujemną, a my nie chcemy mieć długości ujemnej, bo to będzie takie nie wiadomo co. Zatem wybieramy k równe sześć, czyli długości boków, długości boków, długości boków tego trójkąta są równe trzy razy sześć, czyli sześć, sześć, osiem, dwanaście, osiemnaście i cztery razy sześć, czyli dwadzieścia cztery. No dobra, no to wracamy teraz do naszego rombu. My mieliśmy policzyć yy, pole całego rombu, czyli musieliśmy znać długości dwóch, yy, dwóch całych przyprostoko-, dwóch całych przekątnych, a nie yy, tylko ich po-, połówek.
Czyli trzy iks to jest trzy razy dwa k. dwa k, czyli, czyli nasz x równy dwa k to jest dwa razy sześć, czyli dwanaście, czyli mamy trzy razy dwanaście, a to jest trzydzieści sześć. No i to się zgadza, bo to jest osiemnaście razy dwa. No i tak samo cztery iks u nas to będzie cztery razy dwanaście, tak mówię, cztery razy, tak, cztery razy dwanaście to jest czterdzieści osiem. No, czyli dwadzieścia cztery razy dwa, czterdzieści osiem, wszystko się zgadza. No to w końcu możemy policzyć pole. Pole y, to jest przekątna razy przekątna na dwa, przekątne dwie, czyli trzydzieści sześć razy czterdzieści osiem na dwa. E, w takim razie możemy uprościć e, przez dwa. E, przez dwa, czyli będziemy mieli może czterdzieści osiem na dwa, to będzie dwadzieścia cztery. Czyli zostaje nam obliczyć trzydzieści sześć razy dwadzieścia cztery. cztery razy sześć to jest dwadzieścia cztery i cztery razy trzy to dwanaście plus dwa, yy, czternaście. No i tak samo dwa razy sześć to yy, dwanaście i dwa razy trzy to sześć plus jeden siedem. W sumie mamy cztery, sześć i osiem. Czyli nasze pole to osiemset sześćdziesiąt cztery. Mam nadzieję, że nigdzie nie pomyliłam się w obliczeniach. W każdym razie najważniejsze jest tutaj rozumowanie. Zapisujemy pole znalezione osiemset sześćdziesiąt cztery. Ok. To w takim razie przechodzimy do ostatniego zadania, w którym już, do już żegnałem się z, z rombami, przechodzimy do trapezów, czyli ostatnie zadanie będzie o trapezie. I to nie o trapezie równoramiennym, ani nie o trapezie, em, nie o trapezie prostokątnym, tylko o dowolnym trapezie. E, zadanie polega na tym, aby e, obliczyć pole każdego trójkąta powstałego przez narysowanie przekątnych w trapezie o podstawach długości dwanaście, osiem i wysokości sześć. To może namalujmy sobie szybki jakiś pomocniczy rysunek. E, czyli mamy jakiś trapez. Aha, mniej więcej tak. I my wiemy, że jego podstawy mają długości dwanaście i osiem. Natomiast wysokość ma długość sześć, ale to za chwileczkę. E, interesują nas jeszcze jego przekątne. Przekątne rysujemy w ten sposób i zaznaczmy sobie, niech tu będzie A, B, C, D, a punkt przecięcia niech będzie oznaczony jako E. I wysokość, wysokość narysujemy, może niech przechodzi przez punkt E. Ok.
a wysokość ma długość sześć. I teraz tak, co my możemy tutaj zrobić? Możemy przede wszystkim policzyć pole całego trapezu. Ale możemy też yy, policzyć, my nie chcemy policzyć, yy, nie chcemy znać pola całego trapezu, my chcemy znać pola poszczególnych czterech trójkątów. Czyli chcemy znać pole trójkąta A E D, D E C, C E B i B E A. No i jak to zrobić? No, pierwsza rzecz, którą powinniśmy zauważyć, to to, że trójkąty, e, trójkąt ten poniżej, ten duży A B E i trójkąt ten przy drugiej podstawie D C E są trójkątami podobnymi. E, dlaczego są to trójkąty podobne? Dlatego, ponieważ e, boki tutaj mamy, to, że boki mamy równoległe, to nie jest, tak, to ma trochę znaczenie, jeśli mamy te trójkąty zawarte w jednej figurze, a dodatkowo my wiemy, że tutaj są kąty wierzchołkowe, czyli te kąty będą takie same, zatem e, pozostałe kąty muszą się podzielić e, w taki sam, e, w taki sam sposób, tak? W taki, e, te kąty też powinny być, skoro tak, skoro e, D C i A B leżą na prostych równoległych, no to widać, że w takiej sytuacji mm, kąty, które są, jeden kąt tutaj, drugi kąt tu, one się chyba nazywają naprzemienne, czyli kąt E A B i E C D powinny być takie same. To ja mogę sobie oznaczyć tu alfę, alfę i tutaj B T, B T. No to widzimy, że te kąty są takie same, kąty wierzchołkowe też są takie same, zatem skoro kąty są takie same, no to już widzimy, że te dwa trójkąty muszą być trójkątami podobnymi. Skoro są podobne, to musi być jakaś skala podobieństwa. U nas skala podobieństwa niech będzie, oznaczmy ją jako K, mała podstawa do dużej podstawy, osiem do dwunastu, dzielimy przez dwa, przez cztery nawet się da. Otrzymamy dwie trzecie, czyli dwie trzecie to jest nasza skala podobieństwa w podanym trapezie. W takim razie, skoro to tak wygląda, to nasze wysokości, w tych, cała nasza wysokość jest podzielona, w taki sposób ją narysowałam, żeby było widać, że ona jest dokładnie podzielona na dwie części. Jedna część jest zawarta w trójkącie D C E, a druga w trójkącie A E B. Suma tych dwóch małych wysokości jest równa sześć, oczywiście, to ja oznaczę może jako, tutaj mamy H M, czyli H małe i H D, czyli H duże. No i wiemy, że H M plus H D będzie równe sześć.
A dodatkowo wiemy, że H M do H D będzie na pewno w stosunku naszym K, czyli dwie, dwie trzecie. No to w takim razie co? No możemy obliczyć sobie te wysokości. Jak obliczymy te wysokości, mamy podstawy, to możemy obliczyć pola tych dwóch pierwszych głównych trójkątów. Ok, czyli wyznaczmy sobie, niech, a może z tej strony, trzy razy H M jest równe dwa H D. Możemy podzielić przez trzy i mamy, że H M jest równe dwie trzecie H D. H M w takiej postaci dwie trzecie H D możemy wstawić do wzoru na sumę, czyli dwie trzecie, dwie trzecie H D plus H D równa się sześć. dwie trzecie plus jeden, dwie trzecie plus trzy trzecie to pięć trzecich. Więc mamy pięć trzecich H D równa się sześć. Dzielimy przez pięć trzecich, czyli H D to sześć pierwszych razy trzy piąte. O, dziewięć, jeszcze więcej nawet, osiemnaście piątych, czyli nie taka piękna liczba niestety. Wracamy z naszym podstawieniem tutaj, czyli H M to będzie dwie trzecie H D, dwie trzecie razy osiemnaście piątych, trzy i osiemnaście może się skrócić, przez trzy oczywiście zostaje sześć, dwa razy sześć, dwanaście i pięć. Czyli mamy jedną, jedną małą wysokość jako dwanaście piątych, a drugą większą jako osiemnaście piątych. Czyli możemy obliczyć pola trójkątów. Więc tak, pole trójkąta tego małego D C E jest równe osiem razy wysokość, która opada na, na tą podstawę i jeszcze podzielone przez dwa, czyli osiem razy H M, czyli dwanaście piątych, czyli mamy osiem razy dwanaście piątych przez dwa. Ja sobie dwa i osiem tu skrócę, czyli mam cztery razy dwanaście piątych, czyli cztery pierwsze razy dwanaście piątych, a to jest równe czterdzieści osiem piątych. To przechodzimy do następnego trójkąta, ten duży trójkąt liczymy dokładnie w ten sam sposób, pole tego dużego trójkąta dokładnie w ten sam sposób, czyli e, otrzymujemy, że pole trójkąta e, A B, tutaj się starło niestety, A B E Będzie równe wysokość, yy, przepraszam, podstawa, czyli dwanaście, razy wysokość ta większa, którą sobie policzyliśmy, czyli osiemnaście piątych i podzielone na dwa. Dwójka i dwunastka się skraca, czyli mamy sześć. sześć razy osiemnaście piątych. sześć razy osiemnaście to jest sześć razy dziesięć, czyli sześćdziesiąt, dodać sześć razy osiem, czyli czterdzieści osiem, czyli chyba sto osiem piątych, jeśli się nie pomyliłam. Ok, czyli otrzymaliśmy dwa pola. Pole tego trójkąta przy podstawie górnej i pole trójkąta przy podstawie dolnej. No to teraz możemy obliczyć sobie pola dwóch pozostałych trójkątów. I tutaj możemy sobie zrobić to w ten sposób, że na samym początku obliczymy pole trójkąta A D C, czyli pole tego e, trójkąta, który zawiera jeden trójkąt, którego pola nie znamy, a chcemy poznać, a drugi trójkąt, e, ten przy górnej podstawie, czyli ten, którego, e, którego pole znamy. E, no to e, policzmy. Pytanie, czy my możemy to policzyć? No owszem, dlaczego? E, czyli tak, pole trójkąta A D C. Oczywiście jedna druga razy. Co jest podstawą? Ja za podstawę wybieram sobie ósemkę, a wysokość, która jest opuszczona na tą ósemkę, no to wiadomo, że nie może lecieć ani z wierzchołka D, ani z C, musi lecieć z wierzchołka A. Z wierzchołka A na płaszczyznę, na której leży nasza wysokość górna, to opada wysokość, która, ona musi być na przedłużeniu tej, tej prostej, na której jest górna wysokość. No ale to będzie oczywiście wysokość, która ma długość taką, jaka jest długość całego trapezu, czyli to będzie po prostu sześć. Czyli osiem razy sześć. No dobra, no to liczymy. jedna druga razy osiem razy sześć, osiem i e, dwa skrócimy, czyli mamy cztery razy sześć, to jest dwadzieścia cztery. Skoro wiemy, że pole tego trójkąta zaznaczonego to dwadzieścia cztery, a pole trójkąta D C E to czterdzieści osiem piątych, to możemy sobie odjąć od tego pola to pole i otrzymamy pole trójkąta D E A. No to zapiszmy, czyli pole trójkąta A E D, już w trochę w drugą stronę powiedziałam, to oczywiście jest pole trójkąta tego większego A C D, A D C może napiszę tak, jak jest powyżej, odjąć pole małego trójkąta D C E. No to prosto liczymy. Pole naszego trójkąta yy, A E D to jest dwadzieścia cztery odjąć czterdzieści osiem piątych, czterdzieści osiem piątych to ja pro-, proponuję, abyśmy sobie uprościli. czterdzieści osiem na pięć to będzie dziewięć i trzy piąte. Czyli mamy dwadzieścia cztery odjąć dziewięć i trzy piąte. Yy, o, może tak. dwadzieścia cztery odjąć dziewięć i trzy piąte. dwadzieścia cztery odjąć dziewięć daje nam, e, piętnaście i jeszcze odjąć, e, trzy piąte to będzie czternaście i dwie piąte. Jeśli się nie mylę. No i dokładnie to samo będziemy robili z trójkątem, e, B C D, ale, e, zauważmy, może tak, zapiszmy. Trójko-, pole trójkąta B C, B C E, czyli to, które chcemy znaleźć, to jest pole trójkąta B C D i odejmujemy znowu pole trójkąta D C E. Ale zauważmy, że jeśli my chcemy obliczyć pole trójkąta B C D, no to też wybierzemy sobie zapewne podstawę osiem, bo tą znamy, a wysokość to nie ma znaczenia, czy ona jest tutaj, czy ona jest tu w wierzchołku, który jest na prostej równoległej, tu nadal będzie sześć. Czyli pole tego trójkąta i tego trójkąta, czyli pole trójkąta A C D i pole trójkąta D B C są takie same. Skoro są takie same, no to znowu mamy do y, policzenia dwadzieścia cztery odjąć pole małego trójkąta, czyli dziewięć i trzy piąte. A to już wiemy, że to jest czternaście i dwie piąte. Czyli udało nam się policzyć szybko, bez liczenia, bez aż tak dużej ilości rachunków, skoro zauważyliśmy, że coś wychodzi tak samo. Uf, uporaliśmy się z polami tych, e, trapez, z tych trójkątów, e, polami tych trójkątów w trapezie. E, w takim razie mam nadzieję, że po tych kilku zadaniach, które myślę, że były dosyć zróżnicowane, e, z czworokątami nie będziecie mieli już aż tak wielkiego problemu. No i tak jak mówiłam wcześniej, trójkąty prostokątne na pewno przyjdą z pomocą. Dziękuję bardzo za uwagę.